Witajcie kochani w ten piękny dzień. Jesteśmy na Żeromskiego i patrzcie, tu nawet kosa słychać. W szoku jestem, bo praktycznie centrum miasta.
Na lewo szpital.
Na lewo macie szpital, tutaj na Żeromskiego.
Może
Także dosyć głośna ulica. Ale ptaki są, to jest ciekawe.
to było się cieplej, tak.
Dzisiaj ponoć mówili w telewizorze, że najcieplejszy dzisiaj dzień właśnie w miejscowości Elbląg, że niby 9 stopni ma być, a tak naprawdę będzie więcej, bo teraz jest godzina gdzieś 9 z groszami. Dalej szpital jest, tak?
Tak.
Mhm. Ile ptaków? A co jest po prawej?
Budynki mieszkalne.
Domki, bloki?
Ojej. Nie, mieszka tak dwurodzinne, wiesz, to razem są połączone.
Mhm. Mhm. I dalej szpital idzie, tak?
Także może.
Dalej szpital idzie?
Chodź teraz, przejdź.
Wiesz co, mamo, idź sama, co możesz sama iść?
Ale tam
Ja cię proszę, możesz iść sama?
trzeba przejść.
Tak? Weź babci za rękę, co? O. Bo ja trochę pójść sam.
A gdzie idziesz?
Tak prosiliście, żebym... Wyjść, zajmijcie się sobą, dobrze, dziękuję. Tak prosiliście, żebym wam pokazał, jak tu się chodzi też przy okazji.
Idziemy chyba albo lepiej, tak, chodź Damian, idziemy.
Co? Tu przechodzimy?
Przechodzimy, potem będziemy mieli potem przejść do...
Bo my idziemy do Pepco i do Lidla. Tam jest Bema, tak? Stamtąd strony jest Bema ulica.
Tak.
I stamtąd właśnie idziemy sobie. Żeby nie było tak głośno, to nawet byłoby tutaj uroczo. I dalej jest szpital po prawej?
Prosto.
Mamo?
Tak, szpital, to jest szpital.
Ocie.
Szpital to jest. Tu jest, idziemy chodnikiem.
Dobra, ja już sam idę, wiesz, tak?
Chodnikiem idziemy.
O.
To tu jest brama wjazdowa do szpitala.
Aha, poproszę. Nawet chodnik jest prosty. Muszę powiedzieć, że ładnie.
Prosto, prosto.
Babciu, idźcie, proszę was, bo ja tu robię film, więc przy okazji tak, bo ludzi bardzo interesuje to właśnie, żebym zwrócił uwagę na pewne elementy dodatkowo.
Ale pokazuję Maki, iść, idziemy do przejścia.
I trzymaj się babci. Tu nawet jak dla niewidomych nawet jest w miarę fajnie, bo jest nawet fajnie, jest nawet fajnie zrobione.
Chodź tu przejście. Prościutko.
O, ładnie się schodzi. Nawet na wózku inwalidzki to bardzo ładnie jest, muszę przyznać. Troszkę za szybko jeżdżą, ale dobra, chodnik. Nie, ładne, ładnie. Połączone ulica z chodnikiem. O, tak jest. No, no, no.
Dalej szpital tu jest?
Tak. Duży szpital jest.
To ten, co tu leżałaś? No, natomiast niekoniecznie polecam. Niekoniecznie, ale to jest stary szpital chyba, tak? Starszy niż nowy.
Tak, to kiedyś była jednostka wojskowa.
Aha, czyli to jest jakby wojskowy szpital chyba nawet, tak? Słuchajcie. Nie? O, tu jakiś słup.
Wojskowy jest tam przy techniku mechanicznym. To jest ogrodzenie już.
Aha. A, od niego ogrodzenie jest. Takie betonowe. Nie, muszę powiedzieć, że dobrze się idzie. I nawet zaczyna, powiem wam szczerze, ładnie, ładnie pachnieć.
Tam jest parking, te samochody stały.
Mhm.
Dalej ogrodzenie.
Tak. Tak to wygląda. Idźcie, idźcie. Tak to wygląda. Mhm. Dobrze. No, GoProwa kamera lepsza była, nie? Ale nie wiem, czy już słyszycie? Jaskółkę słychać.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry. To się nazywa kultura, co?
Ja powoli, bo pani są z dziećmi, wie?
To co?
A pacjenci.
Dziękuję, dziękuję bardzo. No ale niestety no, nie widzę, więc pan też na pewno uważała, słuchaj.
No tak, ale oni przychodzili raz na lewo, raz na prawo.
Ale dziękuję, że mi powiedziałaś. O! Tam słychać. Tam. Kurczę, duży ten szpital, wiecie co? Naprawdę. Tu chyba brama albo coś.
Już tam plot.
A, tu już bloki zaczynają. Aha. Jakaś boczna ulica? Mhm. Jak dla mnie, jako dla osoby niewidomej, to przystępna ulica.
Przyjechać ma w poniedziałek, wtorek i jak zejdzie opuchlizna, bo jeszcze trochę opuchlizny jest, jak zejdzie opuchlizna, to założą w pewien gips na 4 dni tygodnie.
O, mhm. Tak. A co jest po drugiej stronie, mamo? O, nie słyszą, ona gdzieś poszła. Dobrze, tak wygląda. I tutaj. No proszę, nie? No i po drugiej stronie wszędzie słychać, słuchajcie, ptaki. Muszę, jak będę na Dolince, to w parku, czy na Traugutta, czy w jakimśkolwiek innym, zwrócę uwagę, czy są, bo powiem szczerze, dla wszystkich, którzy są pierwszy raz na moim kanale, że w tamtym roku prawie wcale ptaków nie było.
O, tu jest jakiś słup.
Czekaj, zbliżamy się do przejścia.
Tu jest jakiś słup, tak? Słup jakiś. A tam słup. Babcia uciekła, bo ja nie wziąłem okularów i trochę głupio jej. <laughs> A, nie szkodzi.
Ja teraz tu, tak?
A co za ulica jest ta boczna? Tu idziemy?
A ja tak.
To co za ulica jest ta boczna?
A ja nawet nie wiem jeszcze
Nie ma gdzieś napisu.
Nie ma. To nowe, to jest na początku tego.
Aha.
A nie, nie, na początku drodzy dalej do Reja idzie.
I tu są bloki, domy?
Do tak.
Mhm. No proszę. Ta ulica nawet chyba idzie, mamo, w kierunku Wyczółkowskiego, gdzie mieszkała Ewa ze Zbyszkiem.
Nie, to jeszcze.
Ale by prosto, tędy można dojść.
No można, tylko potem tam prosto to będzie do szpitala wojskowego.
Co jest prosto idąc?
A potem było tak.
Tam, tak? A potem tak, Chełmińskiego chyba i Wyczółkowskiego.
Jakoś tak będzie.
Generalnie, tak. Teraz zacząłem się przypominać, mimo że już ileś tam lat, no z 23-4 nie chodzę, to
Tak, idziemy, taka ładna pogoda, trochę powietrza.
jednak... Mamusiu, puść mnie, puść mnie, przepraszam bardzo, ale nie trzymaj się, babci się złap.
Ja z panem rozmawiałam, a tu teraz to tak zamiast górka, co tu się można.
Jest.
Damian, nie się, nie. Prosto, prosto, prosto.
Co tam jest ogólnie?
Nie, tam to samochody stoją, to jest dół z górki.
To jest z górki?
Tak.
Wyżej jest trochę?
Tak.
O.
Bo tam jest parking. Idź dalej. Tak. Dojdziemy do...
Powiem wam, że zaraz, powiem wam, że no, można by było tutaj się zsunąć tak naprawdę, jeżeli bym za szybko poszedł jako...
Tędy nie zejdę. Duży parking.
To jest od szpitala parking, czy czego, nie wiesz?
Parking do Lidla.
A Lidl jest w dole?
Tak.
Aha, czyli tak, tu jest, tak, idę, idę, idę.
Idziesz za mną tu. Czekaj, chodź.
O proszę bardzo, no i... Dobra, ręka się boli, kurczę. Dobra, aha.
Bo ja się trzymam słupa.
I tu już schody będą?
Dalej.
Dobrze. O proszę, czyli widzicie, jak od Bema można sobie dojść spacerkiem. Tylko że jest ruchliwa ulica. No.
Dalej.
Wiem. Dziękuję.
Dojdziemy do poręcz.
To idź, idź, prowadź. Pani generał, prowadź pani.
Ja idę bardzo powoli. A tu nie laska światło.
No idź, idź.
Tu chodź dalej, chodź.
Idź. A, i teraz będą schody. Potem wiem, że jest poręcz, ja już to po prostu wiem. No i zobaczymy. Schody dosyć szerokie z tego co widzę. Dobra.
Aha, już, aha, to nie było tak wcale ostro, tylko delikatny spadek. No i stamtąd idziemy. Jesteśmy teraz na tyłach Lidla, chyba tak?
Lewo.
Lewo. Powiem wam, że mi się ciężko ogólnie chodzi z tymi paniami, bo no tak mi miał dziecko niewidomego, prawda?
Dobrze, lewo samochody.
Więc. I tu jest chyba przed nami jakaś ściana, tak?
Tak, jeszcze jest.
Tu jest stopień, ale radzę sobie.
Ściana.
To jest od Lidla. I co teraz?
Tam są magazyny. Czekaj, bo samochód jadę.
Tu są magazyny, czyli jesteśmy jakby na tyłach Lidla, tak? Czy na boku?
To są właśnie tyły, bok.
Aha, rozumiem. Mhm. No proszę. I tak to wygląda.
Lewo.
Już? Tak? Lewo.
Prawo.
Ojejku, jejku. A co tu jest? Ściana. No dobra.
Prosto. Lewo. O tak, trząść tej ściany. Poznałaś tego, z kim rozmawiałam? Proszę? Tego, z kim rozmawiałam? No. Kto to był? Nie wiem. Poznałeś? Nie.
Dobrze. I teraz gdzie idziemy ogólnie?
Tak, to lasek był
I tu już mamy Lidla. Także kochani, z tej strony.
Misiek to był?
Na jakiej jest ulicy to ja nie wiem, wiecie?
Misiek. No mówię ci,
Szczerze mówiąc.
on jest gruby i ledwo chodzi w las.
Dobra, idziemy do Pepco, czy gdzie idziemy?
Tutaj Lidl. Mówię, ja nie wejdę. Tutaj to jest. Idź.
To idziemy do Pepco? I teraz tak jest. Przepraszam was za takie niedogodności, trochę głosowe, ale przy okazji
Ja nie będę tutaj to nie robię.
jest jak jest.
To co tu będzie stał, a my idziemy do... Zobaczyć.
Co?
My idziemy do sklepu.
No z wami idę.
No to gdzie poszłeś? Chodź zaraz.
No to już idę w takim razie. Dobra, to wchodzimy do sklepu i zobaczymy, co się dzieje.
Tam gdzie telefon.
Dobra, mamusiu, teraz na chwilę. Jesteś?
No jest.
Dobra.
Pauza przycisk.
No okej, rozumiem cię, nie?
Powiadomienie.
Zaraz coś wam powiem. Mamo, pali się czerwona lampka.
Pali się.
Zostałem z mamą, bo mama się źle poczuła, babcia poszła sobie na zakupy akurat, więc tu są dwa rodzaje wózków. No i powiem wam, że podszedł taki pan, bo ja się oparłem sobie o wózek i mówi, że czy mógłby mnie chwilę przeprosić. No i wsadził sobie wózeczek. No i powiem wam, że ogólnie ja właśnie powiedziałem do mamy, że inna grupa ludzi na pod Bogiem chodzi do Lidlów, a inna grupa ludzi do Biedronek. I to jest, nie wiem, o co chodzi, ale większa kultura. Ja dlatego uwielbiam między innymi Lidle, bo naprawdę tutaj w Lidlach jest klasa. I to jest niesamowite w tym wszystkim. No, to tyle z informacji. Coraz piękniej się robi, jest za 15 dziesiąta.
9:44.
No, prawie. No właśnie. Więc fajnie, fajnie, podoba mi się tu, fajnie. No, mama sobie siedzi, odpoczywa. Też czekam na babcię, pójdziemy dalej, zobaczymy, jak tutaj wszystko wyjdzie. Ale dawno nie byłem w Lidlu, odkąd nie mam w Warszawie, ale na spokojnie. Wolę tu poczekać z nią w takim razie. No.
Zatrzymaj, pauza, przycisk.
A ja mam czarne, a ty masz taki ładny.
Powiadomienie, głośność ustawiona na 0.
Wziąłeś coś do picia, mamusiu? Wziąłeś coś do picia?
Nie. Nie. To zaraz. Gdzie idziemy teraz?
Jest światełko czerwone?
Proszę?
Jest światełko? No to chodźmy teraz do Pepco.
Tak jest. To co, idziemy gdzie teraz? Chodź do Pepco jest blisko.
Do Pepco. Mogło i wziąć mnie ze sobą, ale dobra, nieważne. Idziemy. Dobra. Tu, tak, teraz idziemy w tą stronę.
O tu jest
Boże, zobacz, jak pięknie się robi, jak się ładnie słonecznie robi, pięknie.
Uj, ale patrz, jak gdzie rowerem za chatą.
Co to jest mamo, po tej stronie po prawej?
Tam chód mięsny.
Aha. Przypomnę, że jesteśmy blisko sklepu, jak on się nazywa?
To babci ciężko chyba nie.
Blisko sklepu
Idziemy do Pepco idziemy.
Pepco, ale koło sklepu.
A R P G.
Tu jest, tak? Aha.
Sprzęt.
O proszę. Mhm. Proszę bardzo. Blisko sklepu jakiego? Ojej, akurat mi tak mi się trochę chce pić, że szkoda, że nikt nie pomyślał o mnie.
Chodź do Pepco.
Dobra, pić mi się chce i
To nie będzie też spodnie. A to na rachunku będzie. 25, 24, nie?
Leclerc, o.
A takie ładne, grube, dresowe. A ty masz taki ładny, jasny granat. Nie ciemny całkiem, był czarny.
No jakie jeszcze były kolory inne?
Taki tam granat i czarne.
Jeszcze były jakieś inne?
Czarne.
A jeszcze jakieś były?
Nie.
Nie, nie.
Dwa kolory.
Aha, no dobrze.
Ale to jest ładny granacik.
No dobrze, dobrze.
Nawet do tych twoich siwych butów będzie pasować dobrze.
Aha, no dobrze.
To jest koniec.
A tu co sklep jest?
To idziemy do
No wiem, a teraz tu co jest?
RTV, idziemy do Pepco, tutaj po Pepco.
A, dalej jest RTV jeszcze, tak? Rozumiem.
Zobaczymy.
Mhm.
O, tu jest Pepco.
O, no i wchodzimy teraz do Pepco.
Także nie ma gdzie usiąść.
On jest fajny. Dobra.
Proszę, wchodzimy do Pepco.
Dobra.
Pauza przycisk. Powiadomienie.
Dobra. Kochani, coś wam pokażę. Dziewczyny. Zobaczcie, jakie fajne tu rzeczy są. Takie bransoletki z serduszkami. One są srebrne, babciu? Chyba tak, nie?
Mhm.
Srebrne takie różne właśnie. Takie ozdoby, nie ozdoby. Bardzo, bardzo fajne. Duży wybór dla fajnych rzeczy.
Ja bym...
Babciu, proszę przed sobie. Duży, fajny wybór jest takich rzeczy właśnie dla dziewczyn tutaj. W ogóle dla każdego coś fajnego. Ale ja chyba zrobię już oddzielny filmik, kochani, bo chcę wam normalnie pokazywać, jakie tu fajne rzeczy są przeróżne.
Byle jak.
Pierdółeczki. No, naprawdę.
Słuchaj, ja chciałam torebki wziąć, ale ja mam torby tu z zakupami, to muszę mamie dać torbę i dopiero przyjść.
To babciu, co z babciu po takim razie mamie, nie?
I proszę, a jak mamy nie ma, poszła, to słabo jej się robi. I teraz gdzie ja to mogę wziąć, jak ja mam tutaj torby z zakupami?
Wcześniej też jej było słabo, dopóki nie powiedziałam, że nie idę, to w takim razie to od razu poszła i zniknęła na 25 minut.
No. Ale nie
Dobra, i teraz tak, i tutaj o, tu macie torebeczki, dobra, już ja wiem, o co chodzi. Tu macie torebeczki,
ja bym to wzięłam torebkę, no ale nie mam, zakupami torby mam.
tutaj tak. Zanieś do mamy za tu pan torbę, tak?
Czekaj.
To zanieś. Tu takie torebki macie przeróżne.
Tak nie można, bo to...
No fajne rzeczy, naprawdę mega fajne.
To są to.
Tylko jeszcze wam dokończę może na temat tego,
I po co ja przyszłam ja nic nie kupię.
na temat...
Ona poszła i...
Babciu, zacznij być zradą troszeczkę. Idź po sobie i wybierz, co ty chcesz, a nie to, co ktoś ci musi doradzić. Ajajajajaj. I przepraszam, ja filmuję, babciu, nie płaczemy mi tu. To wychodzimy do domu i koniec tematu. Dlaczego mówiłem też o Biedronce jeszcze wam. Fajne, fajne rzeczy. Mówiłem wam o Biedronce, tu koszulki macie też, różne takie rzeczy, bo w Biedronce są ludzie bardziej roszczeniowi, bardziej problematyczni, szukający pretekstu, żeby się o coś przyczepić. Naprawdę, wam powiem szczerze. Mhm. Nie wiem, zwróćcie uwagę, ja przez lata zauważyłem, że jako osoba nawet niewidoma, jak zostanę gdzieś tam, powiedzmy, w Biedronce sam na chwilkę, to się ludzie pytają, a tu takie rzeczy też różne, to się pytają, czy pomóc w Lidlu, a w Biedronce, a takie spodnie tu macie, a w Biedronce, no prędzej jeszcze popchną, prędzej. <laughs> Ale spokojnie, nie przejmuję życie, tylko że się nie daje. Damskie chyba spodnie, takie Sympatyczne. Dobra, to na razie na tym kończę, bo zrobię wieczorem następny filmik, tak? No to, kochani, do kontaktu i zapraszam do Pepco. W ogóle mają tu w ogóle bardzo tanie też klapki, tańsze niż na przykład właśnie w Biedronce czy nawet w Lidlu. Prawie być tam po 40, po 50 zwykłe klapki, nie firmowe mam na myśli, a tu po 18, po 25, jeszcze podobnie jak w jeszcze Leclercu. Więc no właśnie. Dobra, to na razie kończę i do kontaktu zapraszam.
Pauza przycisk.